Witajcie, moi kochani, słuchajcie, jest to niezwykle ważny dla mnie materiał, pokazujący tak naprawdę, że serce, czas, który wkładam i tak naprawdę tym odcinkiem dopiero można porównać sobie to, jak to wyglądało kiedyś, jak to wygląda teraz. I to, co wkładam w ten serwer, w to, co robię, się naprawdę opłaca i jest jakby w naprawdę wspaniały sposób przez was odbierane. I jest to takie podsumowanie rocznej edycji, dokładnie drugiej edycji Skyblocka High-economy. Rozumiecie? Boże, minął już rok. Niektórzy mieli spędzone miesiące czasu online, co jest dla mnie w ogóle nie do pomyślenia na serwerze. Jesteśmy już wszyscy o rok starsi. To jest w ogóle, przechodzi mi to ludzkie pojęcie, bo minęło to tak szybko, że to jest niesamowite. Ale przeżyjmy to wszystko jeszcze raz. Przeżyjmy to jeszcze raz tym filmem. Pokażę wam teraz, przez co przechodziliśmy, co wyście wytrzymali i jaki krok do przodu o milion kilometrów po prostu zrobiliśmy przez ten rok czasu. Ponieważ niedługo nowa edycja, więc stwierdziłam, że taki film będzie superancki i też dużo tutaj fajnych jakby komentarzy zresztą od was dostałam, żeby coś takiego nagrać. Mam nadzieję, że ta edycja potrwa tyle, albo jeszcze nawet dłużej i zapraszam teraz wszystkich do oglądania. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie komentarz jakiś, zostawcie tutaj jakąś łapkę w górę, możecie dać znać też, czy pamiętacie te wszystkie sytuacje, no i już nie przedłużam, oglądajcie. Zobaczymy, kto tutaj jako pierwszy napisze. Dobra, chyba Kuan tutaj. Boże, jaki spam poszedł, <laughs> o matko bosko. Może zgadniecie, ile jest aktualnie TPS-ów, możecie, dam wam teraz chwilę do namysłu, to znaczy ja się teraz troszeczkę śmieję, ale to nie jest śmieszne, bo pomyślcie sobie, że jest aktualnie 106 osób, dość wcześnie jest, przy, uwaga, słuchajcie, przy 3,77 TPS-ów. <laughs> Ej, dobra, jeszcze tak się nie robiłam. Jakąś skargę, że dzieci straszysz. Albo nie, że grozisz Jakiemuś dziecku. Ej, muszę być poważna. <laughs> Wyciszała to albo mama się drze, albo z kotem coś.
Spoko.
Dobra. Ej, co żeś Mausik odwalił?
No właśnie nie wiem, sam się dziwię.
No nie wiem, bo ja mi jakiś, nie wiem, ile on miał.
A jaki nick ma?
Jakiś Stefan coś.
Stefan, co?
Ale nie ten ze Skybossem, jakiś inny. I napisał, że coś tam groziłeś rodzicom i że ci rodzice przyjdą, będą ze mną rozmawiać, bo nie będą tego tolerować, coś tam jakieś takie.
Ja że WTF?
No. Zapinanie łuku zmienia prędkość poruszania się. <laughs> Dobra, zobaczymy, ile tutaj graczy odpadnie przy tym pytaniu, czy tutaj ktoś stanął na nie, bo chyba logiczna jest odpowiedź, że tak. Zobaczymy, ktoś tutaj. Aha, przepraszam, czy ja jestem jako... What? Czy ja odpadłam właśnie z eventu? <laughs> Poczekajcie, bo to był taki mały, krótki fail. Wiecie się mam rozumieć i możemy zaraz zaczynać, tak czy nie?
Nie.
<laughs> Co to było taki głosik taki w ogóle?
Po czole śpiewa.
Ja tam na chillu.
To ja!
Co to było takie?
I tam po czole.
Mausik, nie, nie. Tak się zestresowałeś jak przy trollu, czy nie?
Gorzej.
<laughs> Nie, Mausik. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Musicie na początku się przedstawić, proszę bardzo. Mausik, nie, nie. Tak się zestresowałeś jak przy trollu, czy nie?
Gorzej.
<laughs> Nie zwalaj na ping, po prostu już nie masz połowy platformy i tyle.
No bo mam grube palce i tyle.
<laughs> Maciej, musisz teraz przetrwać napad śnieżek. Uwaga.
O Boże.
Uwaga. A ty mnie widzisz w ogóle? Bo ty... Dobra.
Ja Runek jestem.
Uwaga. W ogóle? Bo ty... Dobra.
Ja Runek jestem.
Uwaga.
To jest Runek!
Aha, kurna, co jest? Poczekaj. <laughs> O nie, co jest? To takie moje krótkie podsumowanie, słuchajcie, oprócz tego były problemy chociażby z logowaniem, zrobieniem się duszków, gracze czekali po kilka godzin na restart całego proxy. Było dramatycznie, jeżeli chodzi o stabilność, nie ma co się oszukiwać. Teraz już od około, nie wiem, pół roku myślę, że nie ma żadnych z tym problemów, więc cieszę się bardzo, już nie wywala, już nie ma jakichś takich, nie wiem, ścinek, problemów z logowaniem. Były po drodze, kurcze, problemy z wypłacaniem do tych czeków. Można było te czeki jakoś bugować, ale żeśmy to przetrwali, bo jakoś gracze mimo wszystko grali dalej, zrobiliśmy cofkę. Później był włam na przykład, jeden, drugi, po prostu serio, masakra. To, co ta edycja miała ze sobą, to jest szok. Teraz już takich rzeczy oczywiście nie będzie i teraz przejdźmy jeszcze do podsumowań i do takich wspomnień właśnie od graczy, bo teraz widzieliście moje, a teraz macie jeszcze od graczy.
Kubusiek napisał wspomnienie, był event Ox chyba i ja stanąłem pod napisem tak. Miałaś wtedy live i było zaraz wyfruniesz. No w sumie często to mówię. <laughs> To do mnie. Lub rekrutacja na Skyblocka High Economy. Chodziłem przed drugim etapem taki zestresowany, plus jeszcze bardziej jak nas Midek nastraszył. Ostatni etap to był i byłem mega zestresowany, bardziej niż przed, ale jakoś wyszło. Odstresowałem się po twoich słowach. Nie stresuj się czy coś takiego, bo taki koks głosik to no. O, słodko. <laughs> Co do wspomnień od Jasia. Dzień eventowy włam Pysia na konto raperki. Kiedy pierwszy raz wbiłem na serwer, stwierdziłem, że jest to najlepszy skyblock, na jakim grałem, a niski kill spadający mi do Voida. <laughs> O nie, to było najgorsze, to musiał być ból. I takie z tych, których pojawiło się na live, to Kamcia daj kluczyk. Lismion najbardziej zapamiętał jednak z tej edycji, słuchajcie, to, jak każdy mówił, że Torob spał na maszynie, bo były ścinki. No to było <laughs> dobre w sumie. Tutaj mega długa wiadomość od Matiuszka, słuchajcie, przytrafiło mi się podczas trzeciej edycji. Okazało się, że Giga Cox się gra, bla bla bla, poznał dużo osób, tutaj wszystkich wymienił, słuchajcie, zdobył po prostu milion topek i w skrócie wielkim, bo za dużo by było <laughs> czytać. I później, co tu napisał? Rekordowa kasa, miałem wszystkie dostępne anielskie itemy, Skybossa za monetę upgrade również, no i oczywiście ostatecznie, jak już edycja miała po 7 osób, więc wywalało serwer co chwilę, no to zaczął gadać z Simpulem, no i oczywiście moje wrażenia z gry to giga super trip na serwerze BestMine Giga, polecam, omega, ale super naura. No, więc takie tu podsumowanie od Matiuszka.